Cześć, witajcie drodzy widzowie na moim kanale, moim i Kuby. Dzisiaj e, zaprezentuję Wam, co nowego zmieniło się na naszym gospodarstwie, bo rozbudowaliśmy, rozwinęliśmy gospodarkę. Tu jest jeden członek rodziny, nowy. Jeszcze dorobiliśmy się pracownika, bo wiadomo, trzeba dużo czasu spędzać na gospodarstwie, a tego czasu czasem jest za mało i ktoś nam po prostu musi pomóc. Zaprezentuję Wam tą osobę. Przedstawię się. O. Cześć Mieciu, jesteś moim pracownikiem.
Mhm.
Jak się czujesz w tej robocie? Podoba ci się? Myślisz, wiążesz dalej przyszłość z nami, czy raczej nie bardzo?
Co robię?
Wiążesz z nami dalej przyszłość, czy raczej nie bardzo?
Jak z wami?
<laughs> Tak jak się na ciebie patrzy.
Z tobą i z krowami? Patrz teraz, to jest taka. No krowy to zjedzą, to ja się boję.
Uczymy ruszta.
A ta, nie? Tamta, nie?
No.
To jest bardzo zdrowo. Co ci tu za cielaka z tego?
<laughs> To jest Mieciu, nasz nowy pracownik. I on pomaga nam w wolnych chwilach.
No ja tam mam wolne.
Bo u siebie ma y, skromny stragan, lecz na nim po prostu nie wyrabia i musi po prostu dorabiać u nas. No wiadomo, jak to jest.
Krowy go zjedzą.
No.
Umyjemy im paznokcie, pedicure mają na.
Ares, chodź. Za okienko, dzień dobry. Chodź. <laughs> Napad na, <laughs> napad na bank. Jak tam, panie Mieciu? No nie wiem, no jeszcze zastanowimy się nad dalszym zatrudnieniem pana, bo coś chyba z panem nie tak. <laughs> Widzicie?
On tam spłoszy, te krowy pójdą na nas.
To jest cielaczek. Czemu szczekasz na niego? Co? Co on ci robi? Co on ci robi? Za krzywdę? Co? Hej. Siemanko. Tit, tit. Ares, chodź, nie marudź. Tutaj byczki żyją sobie. Ładnie, wyrosłe. Tutaj się zajadają. Ares, no, no co ty?
Co tam? No, no, no. No co ty? <laughs> Jesteś dobry. Codziennie to samo praktycznie. <laughs> To jeszcze zobaczymy, co my tu mamy. No i tutaj też mamy. Nie wiem, czy to się zapali. Coś się chyba zepsuło. Ale dobra. Ale jest widać. Jest widać, drodzy widzowie. Są dwie koleżanki. Ares, idziemy, chodź. Także rozwijamy się, rozwijamy się, działamy. Musi się rozwijać, żeby nie upaść na tym całym świecie. Dzisiaj znowu prognozują jakieś burze, wiatry, inne gradobicia. Ostatnio nas to omijało, całe szczęście, ale nigdy nic nie wiadomo. Takie niebo w sumie dziwne się robi i tu bardzo się ochłodziło, bo było w sumie za dnia jakieś, nie wiem, trzydzieści siedem stopni, coś koło tego. A teraz chodzę w bluzie. Więc jest, myślę, około, no nie wiem, siedemnaście stopni. Ale jest taki mroźny wiatr. Ogólnie. O, takie się robi. No ale nic. Na to się nic nie zdziała. Tu biegnie do nas Ares. Ma trzy miesiące i trzynaście kilo. Takie wrażenie mamy, jakby co tydzień o kilo przytyło, przytył, bo no kluska się z niego robi. <laughs> Dobra. Idziemy do naszego pracownika Miecia. Zobaczyć, jak się sprawuje. No zobaczymy, zobaczymy, co z nim dalej będzie. <laughs> Mieliśmy też wyrzucać gnój, ale, ale coś się nam w planach zmieniło i zostało chociaż pukanie. Pukanie ruszt.
I co tam, Mieciu?
Mm. Pożądany. Ta krowa?
<laughs> My nie, my żartuję. To jest twój współpracownik.
No to nie.
Nie? Bobo? <laughs>
Gdzie masz psa?
Nie wiem.
A twoja mama gdzie jest?
W domu.
Co?
W domu.
Jak w domu? A to po co ona to pazara?
Bo ktoś to musiał zrobić. Po to cię tu mamy. <laughs> Jaki wyraz twarzy.
Nie, no bo ja nie wiem, to już chyba starszy, ładnie mamy.
Nie no, ładnie ma. Ja cię zatrudniłam.
A jak nie mieliśmy tego robić?
Co?
Jak nie mamy tego robić i ty tata ciebie będzie krzyczał?
Na co ma krzyczeć? Na to, że zrobiliśmy za niego robotę?
No, no nie wiemy, czy mieliśmy płukać.
To się okaże.
Co?
To się okaże. Także no. Tak to wygląda. Dzisiaj zdążyłam jeszcze rano pokosić trawę w ogródku. Wiadomo, jakieś krótkie prace porządkowe i się dzień zleciał. Dzień w objazdach. I tak to jest. I ciśnie. Nadrabiamy zaległości. I tak to jest. Bo zaczyna coś kropić. Dobrze ci idzie.
Nie, nie wiem, jak w ogóle to ma wyglądać. Jestem bezsilny.
No dobrze. Tak z dwie godziny myślę, że będziesz wyrobiony. W jednym.
To aż tyle schodzi?
No. To się tak wydaje. Ale jak chce się dokładnie wszystko zrobić, to tak mija. Nie no, godziny, dwie godziny może nie, ale godzinę na pewno.
Odejdź, bo cię zabiję.
O. Słyszycie to? Na śmieciu dobry pracownik tak podpadł?
No bo krowa mi się tak garść zdmuchnęła.
No, krowa biedna. Hm? Ciśnienie ma, nie? I nic nie cieknie.
No, tylko to nie chcesz tak pukać ładnie.
No nie, no bo to wiadomo. Oj, co się stało? <laughs> Mieci to jest dobry pracownik. Może się nada. Jak nie do tego, to do wywalania gnoju, prawda?
Nie.
Od kur. <laughs>
A żeby ci spadł ten telefon, ciekawe co byś zrobiła.
Nie trzymam go.
Pies idzie po coś.
No co tam? Ares, ten cielak nie wie, co on ma zrobić, wiesz? On się boi ciebie. Jak ty tak szczekasz na niego. Nie możesz tak go stresować. Prawda? Chodź. No, co tam? Hm? Widzisz, że go bo wystraszyłeś? Robota idzie do przodu. Ta krowa chyba sobie gada z tą. Mówią, co on tu robi. <laughs> Latem, jak jest bardzo, bardzo gorąco, na przykład tak jak dzisiaj, to, to się fajnie przynajmniej ochłodzą, nie? Bo to jest zimny strumień wody. Jazda. Tam kumpel się już położył. Hm. Tak to jest. Ostatnio też jeszcze zagaiłam do sąsiada, który zajmuje się blacharką, żeby yy, zrobił mi progi, bo zauważyłam, że robi, włazi mi ruda. <laughs> Tutaj jeszcze jest ok, więc nie ma tragedii. No ale już wolę zawczasu się tym zająć. Tutaj jest gorzej, bo tu już się robi dziura. No ale będziemy wymieniać i, i spróbujemy temu zadziałać. Tutaj też się robi, widzę. Jeszcze planuję sobie wymienić y, całe reflektory, bo te już są po prostu y, zużyte. No ale to wiadomo, ona chyba, wydaje mi się, że przez te dwadzieścia lat jak ją mam, znaczy <laughs> nie przez dwadzieścia lat jak ją mam, tylko przez dwadzieścia lat y, jej istnienia myślę, że nie były wymieniane. Więc myślę, że pora się nimi zająć. Samo czyszczenie tych kloszy nic nie pomogło, więc to jest po prostu jedyne rozwiązanie. No i będzie dopicowana. Na picuś glancuś.
Ale mega telefon. Jak on nagrywa. Co ty tak robisz, no? Ares! Gównów nie jedz. Pomocnik Bartka. Odkurza krowom pokój. <laughs> Tu już pomału nawet spuszcza się woda. Ale jeszcze. Jak ci robota idzie?
Pomału do przodu.
Miau.
<laughs> Taki basior, nie?
No potężna ta krowa. Ares! Co odkopałeś? Chodź tu. No i robota idzie. Teraz to ja.
A jakby tam teren coś zapuścił.
Tu chlapało, wiesz? Mocno.
A wyjechało.
Chyba. Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie.
Bawiłam się też w wolnej chwili z autem. Tak pierdoły sobie robiłam. Chciałam... O, jesteś. Chciałam wymienić te kratki od wentylatorów, od tych kratek nawiewu. Myślałam, że są pęknięte te takie... Yy, nie wiem, jak to się nazywa. No załóżmy przęsełka. <laughs> Bo zdarza się po prostu, że te yy, szpikulce od nich się urywają. No i ładnie rozebrałam. A tu się okazało, że yy, jakby to, co przesuwa te całe kratki nawiewu, jest połamane i po prostu nie da się tego w żaden sposób skleić, ani nie idzie po prostu kupić samej takiej części, bo po prostu to jest zbudowane, to jest w całości tego. I tak samo to. To też.
Jakbym miała śrubokręt, to bym pokazała, o co mi chodzi. Ale nie mam. Musiałabym podejść. No ale zamówiłam sobie całe. Tą okleinę sobie zostawię, a to, co jest pod spodem, to sobie zmienię, no bo szkoda mi jest tego, bo to fajnie pasuje do wnętrza, nie? Ktoś sobie wcześniej kiedyś od, obkleił to autko. No i tak jakoś... Hmm, nie chciałabym tego zmieniać. Tak samo zamówiłam sobie też przełączniki yy, do otwierania szyb. Tutaj mam powymieniane, tutaj i tutaj. Ale z tyłu, mm, na miejscach y, pasażerów z tyłu nie działają mi. W ogóle jakby nie reagują. No teraz wiadomo, że nie, bo kluczyków nie mam włożone, ale no będę wymieniać jutro, bo jutro prawdopodobnie przyjdą, więc więc no. Będę sobie działać. Są niby takie pierdoły, ale zawsze tak jakoś lepiej człowiekowi, <laughs> jak sobie coś samemu zrobi. Lubię takie rzeczy, więc nie, nie ma problemu. Dobra, udało mi się to jakoś rozebrać. Generalnie myślałam, że zepsuły się w tych łopatkach te pikulce, bo to bym dała radę jakoś naprawić. No ale że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Przyjrzałam się temu bliżej i zauważyłam, że po prostu w tym miejscu powinna być jakby taka obramówka czy coś takiego do tego. Nie wiem, czy to będzie widać. Pewnie nie, bo tu też jest złamane. No ale w każdym bądź razie powinno być takie coś, co przytrzymuje te wszystkie kratki, że one po prostu nie latają luzem. No. Tak jak ta na przykład. I ta, która już wypadła. No a tego nie da się tak naprawić, tak łatwo jak myślałam. Najpierw próbowałam coś z gąbką, pierdoły różne i ten, ale to po prostu nie przyniosło żadnego rezultatu. No i byłam zmuszona po prostu zamówić nowe. Bo bez tego się po prostu już nie obędzie. No ale tak jak już mówiłam, to sobie zostawię, resztę wymienię i nie ma jakby najlepszy, naj, nic po prostu lepszego, bo będę miała wymienione bynajmniej. <laughs> No ale to wiąże się też z kosztem, nie? No bo jednak trzeba każdą część osobno dokupić. Dobrze, że jeszcze tamta się trzyma, bo tamtej nic nie jest. Właśnie ta yy, po środku jest trochę zepsute. No ale kupiliśmy już, jak rodzice ją kupowali, to ona już takie coś miała, więc nie wiem, co właściciel poprzedni z tym robił, no ale nie wnikam. No a że mnie już to zaczęło irytować, no to stwierdziłam, że sobie to że stwierdziłam, że sobie to będę wymieniać.
Jutro będę sobie ładnie z tym działać. To trzeba tu ładnie wcisnąć. No, gitara. Śrubokręt, jazda. <laughs> Ares się chyba zmęczył czekaniem. A teraz łąki. Już fest trawa jest.
Jutro pan może sprawdzić sobie do tego.
<laughs>
Mokra jest.
Będzie do koszenia.
Fajne jest do tego. Wyczyszczaliście kiedyś to? Łąki, czy to? Zostawcie taki widać ten ten.
No, fajne to.
No dlatego się pytam, dlaczego nie ma.
Fajne to.
Co zrobiliście?
<laughs> Ty kurtoplu.
Może przez to, że to cały czas jest z tego, nie?
U nas nie rosną. U nas nie rosną pokrzywy, cały czas się to nie rosną.
No właśnie.
U nas pokrzywy nie rosną.
I dotąd to jest? To całe?
<laughs>
No nie, całe nie.
Tam, het, het, za górami, za lasami.
Tak do tego słupa tam. Czekaj.
Aha.
No coś takiego.
I tam masz pod las.
Nie, tutaj do tego słupa.
Nie, do tego słupa.
Aha.
To nie aż tak dużo, a tam po hektarze, półtora tak.
Mhm.
Tam to tam jeszcze było inne.
No rzeczywiście, że nie ma, no jest ten, ale tak to jest sama trawa.
Mama, chcesz kogoś pozdrowić?
Mm-mm.
<laughs>
Są po prostu tereny takie fajne na łące.
No. Jak jest łąka cały czas koszona,
No właśnie, no jakby to.
Ares, nie macie widać.
jak jest ścieżki jest.
Tam idzie tata.
Nie, to nie widzieliśmy.
Praca w korporacji. To będzie taki krótki film, że po prostu się coś w końcu zaczęło znowu dziać na naszym kanale, bo była bardzo, bardzo, bardzo duża przerwa. No i mam nadzieję, że to się zmieni. Kuba był, yy, pracował u kolegi przy ziemniakach i po prostu nie było czasu nagrywać. A ja chodząc do pracy też nie miałam po prostu kiedy się tym zająć. No ale mam nadzieję, że to się w końcu odmieni. <laughs> Że zapoczątkujemy tym filmem dalsze filmy. Także no cóż mogę rzec. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału, lajkowania, komentowania. No i co? I widzimy się chyba w następnym odcinku. Mam nadzieję, że już u Kuby. <laughs> Coś tam nagrywał, ale jeszcze ma do zrobienia. Także na razie, cześć. Siemanko.